Witajcie kochani w mojej kuchni, w moim bałaganie, w moim <laughs> nieskupieniu. Ciężko się skupić przed świętami, ale nieważne. Ciasto fasolowe już upiekłam, upiekłam też ciasteczka z fasoli, ale ich nie nagrałam, bo one takie bardzo podobne w sumie do tego brownie są, aczkolwiek może trochę inne. Jakbyście kiedyś chcieli, mieli ochotę na ciasteczka fasolowe, może chcieli, nie chcieli, nie będę Was pytać, po prostu kiedyś jak będę je nagrywała następnym razem, jak będę je piekła następnym razem, to je nagram, bo muszę Wam powiedzieć, że są bardzo, bardzo fajne. Bardzo fajne. Miękkie tym razem, ale naprawdę bardzo fajne. Bezglutenowe, bez nabiału, bez w ogóle wszystkiego, także jest dobrze i myślę, że warte polecenia. Ale dzisiaj będą pierniki, bo jeszcze jakby mało tego było, to chcę upiec pierniczki bez glutenu, bez nabiału. No, tak. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Chodźcie. <laughs> Zapomniałam dodać, że tak, na pewno nie będzie ciszy idealnej, za co już z góry przepraszam. Moje dzieci są obok w pokoju i nie potrafią się powstrzymać przed łobuzowaniem. <laughs> Także zobaczymy, jak postaram się, jak to w każdym filmie, trochę wyciąć, trochę przyspieszyć i <laughs> damy jakiś podkład muzyczny i może jakoś coś z tego będzie, bo w innym układzie to powinnam te ciasteczka piec chyba normalnie w czasie, kiedy oni jeszcze byli w szkole, ale oni już nie są w szkole, a ja dopiero piekę ciasteczka, więc tak. W przyszłym roku będzie lepiej, kochani, w przyszłym roku będzie lepiej. A tymczasem idźmy na całość. <laughs> Jak jest, tak będzie. Chodźcie. Zaczynamy, słuchajcie, będzie potrzebne mąka jaglana, mąka ryżowa, porcja mąki jaglanej, pół porcji mąki ryżowej i porcja mąki gryczanej. No troszeczkę mam więcej, ale nie szkodzi. Myślę, że powiedzmy sobie, ja tam, wiecie co, na oko, nie? Dam 3 jajka, tak myślę. 3 jajka, tak, bo ja lubię z jajkami, lubię dodawać jajka wszędzie. Kardamon, będę musiała go zmielić i goździki trzeba zmielić. To muszę zmielić i to będę musiała poobierać trochę tego kardamonu i go postaram się zmielić albo utrzeć w moździerzu. Jeśli macie mielony, to super, ja nie mam. I imbir będzie potrzebny, soda będzie potrzebna, troszkę soli. Taką szczyptę zawsze mi mama mówiła i babcia, że właśnie taka szczypta soli do słodyczy, do słodkich potraw też jest potrzebna, a piernik to chyba tym bardziej wymaga czegoś takiego. Cynamon będzie nam potrzebny i że to będą ciasteczka takie bardziej dla mnie, w sensie takim, że tak chyba bardziej pod siebie to robię i też nie chcę, żeby miało dużo kalorii, wtedy to dodam sobie ksylitol zamiast na przykład miodu albo czegoś tam.
Jak będzie mi to za suche, to może dołożę trochę syropu z daktyli, bo mój mąż mi kupił. I powiem Wam, że myślę, że do pierników fajnie by pasował, bo on ma taki właśnie smaczek. Pierwszy raz coś takiego mam, ale jest 100% naturalne, bez dodatków żadnych po prostu. To co ja zabieram się tu za robotę. Aha, i będzie nam potrzebny tłuszcz. Może być kokosowy i może być masło ghee. I tu jeszcze nie wiem, czy zamienię to masło ghee na olej kokosowy, czy nie. Zobaczę. Może dam trochę tego, trochę tego, bo ja lubię kokosy, wiecie co, nie? U mnie te pierniki mogłyby być kokosowe. <laughs> Jestem zboczona na smak kokosowy, ale dobra. Tymczasem zabieram się do pracy. Te suche składniki mieszamy w misce wszystkie razem. Ilości jakieś przybliżone. Podam Wam przepis na to w opisie bądź gdzieś w filmie się pojawi w którymś tam momencie, także bądźcie czujni. Ja sypię sobie tak, no tak wiecie co, jak nie lubicie bardzo aromatycznych, to nie, a jak lubicie jakąś przyprawę bardziej, na przykład cynamon, to dajecie więcej. Tak czy inaczej piernik musi być chyba raczej taki właśnie taki wyrazisty, prawda? Czyli ja dam takie czubatą łyżeczkę imbiru, może nawet więcej sobie dołożę, ale tak myślę, że łyżeczka. I dodam sobie cynamonu dużo właśnie. Także cynamonu dodam sobie z 3 łyżki, czubate, tak jak mówię, ja uwielbiam cynamon i niech będzie dużo cynamonu. Po kolei lecimy, czyli dodam tu teraz tej sody, taką dużą łyżeczkę, wiecie co, ja nie przepadam za sodą, za posmakiem sody, więc tak. Dobra, i co? I ksylitol, tak? Ja dam ksylitolu. Może być jakiś inny, słuchajcie, nie wiem, kokosowy cukier albo miód może pewnie być. Ja miodu nie daję, bo właśnie, oj, raz, dwa, trzy, no wsypię tą resztę, zobaczymy. Ja też jakby, bo chcę dodać, dodam pewnie troszeczkę tego syropu, to też będzie słodkie. I ja nie chcę, żeby te ciastka były bardzo słodkie, bo ja nie lubię aż takich bardzo słodkich, więc tak. Dodam szczyptę soli morskiej.
I jeszcze zapomniałam dodać, że gałka muszkatołowa. Tak, dodam. Fajnie pachnie. O, jak ja lubię, jak tak pachnie. Tylko widzicie, mam problem z tymi, bo nie mam. I następnym razem na pewno kupię sobie obrany kardamon. Bo tu muszę Wam powiedzieć, że właśnie kardamon w tych szyszeczkach jest całkiem oszukany. Bardzo dużo szyszeczek jest pustych niestety. Także ja staram się ten kardamon obierać. I jak do kawy wkładam, to te szyszeczki akurat rozgniatam i wrzucam też do kawy i wtedy tam one opadają na dno i jest ok. Ale widzę właśnie, jak obieram, że dużo ziarenek jest takich niepełnych. Także następnym razem jak będę kupować, to o, te są takie pełne, wydaje mi się, takie zdrowe ziarenka. To kupię sobie w ziarenkach. I też nie mielony, bo wtedy pewnie nie widać, jakie te ziarenka są. Wtedy też jest pewnie, jak to się mówi, pies z budą zmielony. Także <laughs> myślę, że takie obierane, nie całe szyszeczki, ale same ziarenka, to chyba najlepszy pomysł będzie na kardamon. A Wy jaki kardamon używacie? Jaki kupujecie? Jaki lubicie najbardziej? Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Ciekawa jestem. To właśnie tak, właśnie jak się coś używa, czasem powiem Wam szczerze, że długo robi coś człowiek źle, w sensie takim, że nie wpadnie mu myśl, żeby robić lepiej. Ja kupowałam taki kardamon w sklepie, w takich właśnie pudełeczkach, słoiczkach, a teraz sobie kupiłam taki na kilogramy w tym moim sklepie organiczny i myślałam, że będzie fajniej, ale to nie jest fajniej, bo widzę właśnie, że jest dużo oszukanych takich szyszeczek. No pięknie się zmieliło, pięknie.
Wow, już pachnie pięknie. Słuchajcie, ta mąka. Myślę, że to ciasto jest już fajne. Jest fajne, tak jak widzicie. Myślę, że nie będę więcej wgniatać. Tą odrobinę mąki zostawię sobie do ewentualnego podsypania blatu. I ja je wrzucę do lodówki. Myślę, że <laughs> nawet na godzinę, półtorej, bo w tym czasie będę robić obiadek, więc takie wrzucę i wtedy będziemy rozwałkowywać i będziemy robić pierniczki. Ale fajne, pięknie pachnie. Kochani, moje dzieci śpiewają tam, więc wybaczcie, że ich słychać. Mam przygotowaną blaszkę z papierem i postaram się te ciasteczka teraz wykrawać. Wy będziecie patrzeć, ja to ładnie przyspieszę i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Upieczone ciasteczka wyglądają tak, są świetne. Wow, zobaczcie, jakie fajne. Super, naprawdę. Wiecie co, jest tak... Wiecie co, jestem zmęczona, już jest późno, jeszcze jest, mam ciasteczko. I co? Nie będę czekała, aż zmięknie. Smakuje teraz. No dobra. Mało słodkie są, ale dla mnie jest ok, bo ja nie lubię, ja specjalnie chyba tak dużo nie dałam, bo ja nie lubię bardzo słodkich rzeczy. <laughs> Ja lubię dużo. Mega. Bardzo. Tak. Mogłam dać więcej cynamonu? Więcej cynamonu, mniej goździków. Ale ogólnie goździki są fajne, bo ja w ogóle lubię goździki, ale goździki trzeba lubić w dużej ilości, bo są, wiecie, nie? Bardzo aromatyczne i takie mocne po prostu w smaku. Dlatego, no tak, są super. Polecam. Jak ktoś lubi słodkie, to słodkie. Na wierzch można sobie dać czekoladę, ale ja odkryłam, że chyba kakao nie mogę, a nie mam tego całego karobu, więc sobie odpuszczę jakiekolwiek polewki. Może zmielę trochę ksylitolu i spróbuję posypać, tak wiecie co, cukrem, pudrem. W sensie cukrem, pudrem, ksylitolem, pudrem. Może tak, nie wiem. Nie wiem, jak będzie się zachowywał ksylitol, bo jeszcze nigdy nie próbowałam, a ponieważ te ciasteczka są, o rany, fajne. Fajne są, ja lubię takie piernikowe klimaty. W sensie goździki, cynamon, imbir, takie rzeczy. Super, super, super. Są kruche, nie wiem jak będą jutro, bo ja je robię pierwszy raz, tak? Więc Też nie wiem, jakie są domowe pierniki. Moja mama nigdy nie robiła pierników. Ja nigdy nie robiłam pierników. Dlatego nie wiem, jak pierniki mają smakować, takie domowe. Jem tylko pierniki, znam pierniki <laughs> tylko z Torunia, bo ja jestem z Torunia, więc znam pierniki po prostu ze sklepu. I tamte uwielbiałam, ale te akurat nie przypominają takich prawdziwych pierników. Tak czy inaczej są dobre. Nie byłabym sobą, jakbym nie wspomniała o ciasteczkach. Tu widzicie, to są ciasteczka, które upiekłam chłopakom, fasolowe i te ciasteczka uwielbiają. Uwielbiają. Już rano się pytają, czy już mogą jeść ciasteczka, więc to są takie ciasteczka, trochę robione w foremkach. Już Wam pokazuję. Trochę robione, czy to widać? Widać. Trochę robione w foremkach od muffinek, takie kładzone tylko na dno troszkę i na wierzchu jest polewa z gorzkiej czekolady i z oleju kokosowego. Tak, fajnie to wygląda. Niektóre są robione w takich silikonowych foremkach, gwiazdeczkach ze słonecznikiem i z trochę czekolady, a niektóre są po prostu kładzione na blachę. Wyszły takie zwykłe ciasteczka, one są miękkie i jak ktoś lubi takie miękkie, puszyste ciasteczka, takie, to by można powiedzieć, że to jest taka trochę babeczka? Nie wiem, ale pycha, naprawdę pyszne, fasolowe ciasteczka. Także też bez mąki i też są bez glutenu. Koniec gadania, ja się biorę za sprzątanie, a my widzimy się w kolejnym przepisie. Kolejnym przepisem będą pierogi bezglutenowe, także zapraszam Was na kolejny film. Komu się podobało, oczywiście łapka w górę, subskrybujcie. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za komentarze. Uwielbiam Wasze komentarze i podpowiedzi co do czego i Wasze przemyślenia są super, bo Wasze przemyślenia to są nauką dla mnie. Ta. Jak miło, że moje dzieci krążą w koło i dają znaki życia i radości, śpiewają w pokoju, tańczą i klaszczą i tym wesołym akcentem <laughs> żegnam się z Wami. Na razie!